Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała i jak zawsze niezawodny Siemano Adriano, operator, wędkarz, erudyta, poeta, romantyk, <laughs> a tak na marginesie bardzo dobry karpiarz i fiderowiec.
Kamerzysta zazwyczaj.
Słuchajcie, dzisiaj mamy dla Was coś pod grubsze rybki. Malutkie,
Paweł, widzę, że u Ciebie praca wrze cały czas. To człowieku bluzka mokra już od samego rana.
no bo kurde, cyce mi się po co. Gorąco jest i wiesz, no jest, w lato jest gorąco, w zimę zimno, to nic na to człowiek nie poradzi.
No to takie prawidło natury.
Ja jeszcze jak się pracuje zasuwa, to... Ale dobrze, tłuszczyk się wypaca. Widzicie, siłownia jeszcze poczeka do jesieni, myślę.
Wytapiasz się.
Adaś mnie jeszcze trochę blokuje.
Mi się wydaje, że do jesieni to Adaś zdąży sprzedać samochód i będzie znowu Adaś, nie masz samochodu, trudno.
<laughs> Ale na jesieni chyba wejdę już na tą siłkę, bo już ręce bicepsy tęsknią za żelastwem, za tonażem dużym.
No ktoś musi tam sprzątać, nie? To o.
To patrz, pospadało wszystko. Niestety siłownia jest bardzo ćwiczenie na siłowni jest bardzo niewdzięczne, gdyż bardzo powoli buduje się masę mięśniową, natomiast bardzo szybko później się ją gubi.
Miękko. Gubi.
I to jest taka syzyfowa praca. Więc dzisiaj o kołowrotkach sumowych.
O, czyli siłownia nad wodą.
Od niższej półki do najwyższej. Trzy Wam pokażemy, które mamy właśnie w ofercie. <coughs> A jeszcze tak zbliża się długi weekend, Boże Ciało. Co dzisiaj jest? Środa.
No pytanie, kiedy to wrzucisz?
Środa, czyli w Boże Ciało, czwartek, nasz sklep jest zamknięty. Nie przyjeżdżajcie. Tak samo jak w niedzielę. Natomiast piątek, sobota normalnie pracujemy. W piątek od 10 do 18, a w sobotę od 10 do 14. Jak komuś się zanęta skończy nad wodą, robaczki, albo wyrwie wszystkie przynęty, albo...
To będziemy my. To my szczęśliwie będziemy obsługiwać wtedy, że nie możemy siedzieć.
Nie, ty jesteś z kimś innym chyba.
No ale w piątek jesteś.
A, tak, w piątek jesteśmy do waszej dyspozycji. W sobotę też tutaj kadra nasza fatfiszowa będzie dla was dostępna. Więc jak połamiecie wędkę nad wodą, utopicie fotel, karp wam odpłynie z kołyską, to będziecie mogli wszystko tutaj na miejscu dokupić.
Nabyć.
Pamiętajcie, czwartek, Boże Ciało, wszyscy jedziemy na ryby, natomiast piątek, sobota pracujemy.
Wszyscy do Fatfisha.
Wszyscy do Fatfisha! Raz! <laughs> Adrian, trzymaj Hollywood.
Trzymam Hollywood.
Słuchajcie, bo sezon na suma trwa w najlepsze. Właśnie na mazowieckiej przynajmniej Wiśle sumek kończy albo już skończył tarło, więc można tak już bardziej do niego troszeczkę się przyłożyć. Coraz bardziej popularna metoda, jaką jest takie sumowanie stacjonarne, tak? Bo ludzie mają czas, weekendy, wywiozą sobie zestawy albo zarzucą.
na grubo i czekają tam dzień, dwa na rybkę. Wiecie, no to też jest coś fajnego, bo zawsze możecie trafić naprawdę rybę życia, tak? Bo jak ktoś idzie na Wisłę, na zasiadkę feederową, no to raczej krąpie, leszcze, certy, może jakiś ciekawy, ciekawy przyłów na robaczka, jakaś brzanka, może leszcz dębowy taki 5-6 kilo i tu się jakby zamyka repertuar.
Sandacze.
Natomiast jak już siądziecie sobie czy na jakiegoś żywczyka, czy na wątróbę, czy na rosówy, nigdy nie wiecie, co tak do końca tamtym kijem bujnie, tak? Bo może będzie sumek 70 cm, a może 1,70 m, a może 2,70 m, czego wam oczywiście życzymy, bo jak najbardziej w naszej Wiśle mazowieckiej, około mazowieckiej, warszawskiej, myślę, że spokojnie jest szansa, żeby rybę ponad 2,5 metra trafić. Dzień dobry. Pomóc coś? Idziesz do kamery? To my nagrywamy sobie tak szybko. Więc słuchajcie, mamy dla Was trzy kołowrotki karpiowe. Duże betoniary do zadań specjalnych.
Wróć, wróć, sumowy ojciec.
A, patrzę na ciebie i widzę.
I od razu o karpiarzu myślisz.
I tylko karpie widzę. Słuchajcie, pierwszym z nich będzie mamut od Delfina. To jest ten słynny mamut, którym Tomek autoholował, nasz prezes. Parametry tak na szybko, bardzo lekko kręci, nie? Nie oczekujmy tu od tego kołowrotka, że to będzie Stella wśród kołowrotków sumowych, bo to jest bardzo niski budżet. Jeżeli raz na jakiś czas wybieracie się na zasiadkę sumową, raz w sezonie, dwa razy w sezonie, czy raz w tygodniu, czy urlopowo, to też bez sensu, żebyście płacili po 2000 za kołowrotek, jak go po prostu nie użyjecie.
No i gdzie? Chyba że was stać, to bierzcie 4 na zapas.
A to tak, jeżeli o to wam chodzi, to możemy, nie?
<laughs>
Ale nie musimy. Jeżeli nie wiecie w ogóle, czy was będzie pociągało wędkarstwo sumowe, bo się boicie dużych ryb na przykład, albo nie czujecie tam chemii,
No to zawsze kusolkę jeszcze można postawić do drzewa i kołowrotek jest niepotrzebny.
to można w coś tańszego zainwestować, ale które sobie poradzi, nie? Nawijamy plecionkę jak sznur do bielizny i wio nad wodę. Mamy tu mamucika 10 tysięcy. Przełożenie ma 4, 3 do 1. Dlatego tak leciutko patrzę, jak to się kręci. Normalnie można sobie paluszkiem się bawić. Łożysk ma 6 plus 1. Dość krótki hamulec jak na kołowrotek sumowy.
<laughs> Przerwa techniczna. Jak się pali na pomarańczowo, to uda nam się to nagrać.
Pokaż. Tak, chyba tak. Ja wiesz, jak urwie, to koniec, to resztę dogramy w następnym odcinku.
To będzie koniec.
Kończy nam się bateria. Jakby odcięło film, to dopowiemy resztę
Przywitamy się z zakończeniem.
następnym razem. W mamuciku mamy coś w gratisie, bo
Podkładki i na pewno chyba tam zapas tych.
Delfin zawsze wrzuca coś w gratisie. Nakrętki, pokrętła, coś, co może się przydać. Jeżeli jeszcze chodzi o nawój, 50.
50 zmieścicie tutaj 320 metrów. 60, 220, 70. Boże, 70 to już jest naprawdę no sznur.
Sznur.
Naprawdę można bieliznę wieszać. I teraz ten mamucik dla Was z 267 ląduje na 155 zł. 155 zł, jak jeszcze zerkniecie w ostatnim odcinku wczorajszym, mieliśmy bardzo tanią wędkę sumową od Mivardi. No to już można zestaw tanio składać. Do tego jeszcze plecionka, kilka akcesoriów i startować, atakować sumy. Słuchajcie, drugi kołowrotek, półeczkę wyżej wchodzimy. Znana marka, jeżeli chodzi o wędkarstwo sumowe, jest to Black Cat. Kołowrotek Passion Pro FD 680, czyli taka sześciotysiączka. Na stacjonarkę, na łowienie z łapy też by się nadało. Jak ktoś ma dużo pary, ewentualnie trolling sumowy, tak? Ale bardzo lekko kręci, pewnie też ma niskie przełożenie. To czytamy parametry. Pojemność. 30 zmieścicie tu 400 metrów. 6 łożysk kulkowych. Przełożenie 4,9 do 1. Patrzcie, wcale nie jest takie niskie to przełożenie, a mimo to kołowrotek i tak lekko kręci. <laughs> Wielki knob. Jak knob w wielkości kołowrotka w rozmiarze 1000.
O, sam się kręci.
Nie, naprawdę duży. Żeby tu było po prostu czym przytrzymać.
Kawał mięcha w ręku.
Tak jest. Nawój 94 cm, aluminiowa szpula, bezstopniowe łożysko oporowe, wielodyskowy hamulec z przednią regulacją, korba i rotor wyważane komputerowo. I ktoś wszedł na laptopa i tam zapytał czata GPT, wyważasz? A on powiedział, wyważam. I jest wyważone. Fajny wygląd, mocna szpula. Tu już bardziej do stacjonarki takiej, powiedzmy sobie, mniejszej troszeczkę, nie? Bo tutaj jest duża różnica w wielkości tego kołowrotka i nawoju.
I chyba na woju, nie? A chociaż...
Natomiast trolling sumowy z ręki to tak, to trzeba mieć o takiego co najmniej bicepsa. Jak ktoś waży tam 60 kg żywego hip-hopu, to go ten kołowrotek przewróci, nie? To jest dla wędkarzy, którzy tam troszeczkę mają pary w łapie, że tak powiem. No nie ma co się oszukiwać. Ale jak najbardziej trolling sumowy albo szczupakowy taki gruby i jakaś tam delikatna zasiadka, też niedaleka jakaś wyłózeczka, da sobie radę. No i teraz mamy coś z górnej półeczki
Dam, da, dam.
od naszego przyjaciela wprost z Republiki Czeskiej, Jakuba Wagnera. Jest to kołowrotek sygnowany jego nazwiskiem. Zaraz w ogóle, czekaj, otworzę sobie tutaj na internetach. Kołowrotek Wagner.
O! I tutaj, jeżeli chodzi w Wagnerze kołowrotki, mamy dwa, ale oba są zarąbiste.
Wagner, Wagner. Są o...
Łączyło na <laughs> Szczęść Boże.
Dobry. Dzień dobry, witam panów.
Co pan kupić?
Tak, proszę go. On jest taki złoty, a taki skromny. Pokazywać go w środku na pewno.
No właśnie otwieramy, no cała prezentacja.
A już nie, może przepaliłem temat. A czy ty państwu tutaj widzom przed telewizorem powiedziałeś o tym, co dzisiaj wprowadzamy, co negocjacje ponadmiesięczne doszły do skutku?
Ha!
A przepalisz ten temat tak teraz?
Nie, no
Przynieść ci to?
nie przynoś. To jest dzisiaj nagrywałem materiał o kołowrotkach sumowych. Mamy trzy od najniższej półeczki do najwyższej, a te kolejne tematy zostawimy sobie na kolejny odcinek.
Ja, ale on mi pasuje. Dobra, to ja nie będę też palił tematu.
Zobaczcie, i tutaj mamy <laughs> Precz.
Czuję się niepotrzebny.
Tu mamy tak, w Wagnerze dwa rozmiary tego kołowrotka. Ojej, w ogóle patrz, jaki on jest ładny. Wszystko tu wygląda, jakby było metalowe, bo i chyba w zasadzie jest. Kurde, ja bym sobie go kupił, ale mnie nie stać.
Ja też. Ale nie, jak ja zobaczyłem cenę, to mówię, o nie.
Słuchajcie, nie mamy tego dużo, ale jeżeli ktoś szuka naprawdę mocnej konstrukcji do najcięższych zadań, mamy dwa rozmiary tego kołowrotka.
Na konia, na pstrąga.
Jest to Bakrus, rozmiar 5000 i mamy również 8000. Rozmiar 5000 do łowienia z ręki. Kurde, no idealnie. Zrzucasz, masz taką konstrukcję, że gniotca nie ma miotca tak zwane.
Na 40 urodziny ci kupię.
Jak dożyję.
Kurde, ty już... A, ty jeszcze... A, to źle powiedziałem.
38 mam, co ty kurczę, jeszcze 2 lata. To w tym
Myślałem, że jeden masz, 4-1. <laughs> Dlatego powiedziałem, że na 40 ci kupię.
no to się nagrało, słuchaj, za 2 lata we wrześniu przyjeżdżam i powiem siemano Adriano.
<laughs> Ciach, kamera. Dzień dobry, ja po korowrotek.
Ja po kołowrotek, jak dożyję, bo wiecie, no jak umierać to młodo, a już w tym wieku to
Ja będę się starał, żeby ci utrudnić to życie teraz.
każdy katar może być ostatnim. <laughs> Nigdy nie wiadomo, kiedy cię pierdol szczeli, jak to się mówi. Bardzo lekko chodzi, bardzo mocna konstrukcja. Ta pięciotysiączka do łowienia z ręki, do łowienia z ręki albo do trolla, też by się nadawała. Ośmiotysiączka jest dużo większa do stacjonarek sumowych, do wertykalnego łowienia sumów. Tutaj sobie kwoczkiem, a tu zacinacie. Przełożenie ma 4,7 do 1, bardzo lekko się kręci. Zobaczcie w ogóle, jak to jest tak prestiżowo spakowane. Mamy taki futerał jak na kamerę GoPro. Mamy list polecający od pana Wagnera. Mamy schemat kołowrotka, ale nie rozbierajcie, bo nie złożycie.
Nie rozbierajcie.
A propos rozbierania takich różnych rzeczy mechanicznych, to wam tylko opowiem, że kiedyś w audycji radiowej był taki jakiś konkurs. Zadzwonił facet, coś tam odgadł. No i redaktor go pyta, czym pan się na co dzień zajmuje? A on odpowiedział, że... <laughs> Cześć. A on odpowiedział, że serwisuje silniki w samolotach pasażerskich. I redaktor go zapytał, słuchaj, czy jak rozłożysz taki silnik w samolocie pasażerskim i go złożysz z powrotem, to czy zostają ci jakieś części, które nie trafiły do tego <laughs> silnika z powrotem? I on odpowiedział, że za każdym razem.
No bo zawsze producent za dużo daje, wiesz.
<laughs> Śrubków i ten. Nie rozbierajcie, nie składajcie, nie bawcie się, zostawcie to fachowcom. Kołowrotek z najwyższej półki, jeżeli chodzi o wędkarstwo sumowe, poleca się.
No Paweł po drabinie po niego aż wchodził.
No, mi się bardzo podoba.
Taka wysoka półka.
Naprawdę robi wrażenie. Ja tu na wisełce mojej go tam z łapy na te sumki.
No mówię, może jakąś zbiórkę zrobimy dla Pawła.
Jego gwizd i świst i kurczę.
Właśnie, założymy jakąś zbiórkę dla ciebie, żeby ci kupić ten kołowrotek.
Nie, no są ludzie, którzy bardziej potrzebują zbiórek niż ja. Kurczę, już dzwoni. 10:00 równo. <laughs> Pierwsza telefonu.
No to dawaj. 13 minut jest.
Dobra, to jest? Poczekaj, to ty idź do telefonu, bo na pewno do ciebie.
Jest. Jedę. Da, do mnie.
<laughs> A wy, kochani wędkarze, wszystkie te trzy kołowrotki znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem, jak również stacjonarnie tutaj u nas w internecie, jak również pozostałe inne akcesoria do wędkarstwa sumowego czekają na Was w Fatfishu.
O, do Pawła jest napisane.
Sezon trwa w najlepsze. Pamiętajcie, że nawet jakby się nic nie działo, nic nie brało, to dzień spędzony, najgorszy dzień spędzony na rybach jest lepszy niż najlepszy dzień w robocie. Tak to mawiają niektórzy. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.